Zadanie ósme, maj C K E dwa tysiące dwadzieścia pięć, egzamin ósmoklasisty. Wartość wyrażenia osiem do potęgi szóstej podzielone przez cztery do potęgi trzeciej zapisana w postaci potęgi liczby dwa jest równa. Cztery odpowiedzi mamy do wyboru. W zadaniu już mamy podpowiedź. Mamy zapisać wyrażenie w postaci potęgi o podstawie dwa. Zatem zapisujemy. Zaczniemy od ośmiu. osiem to jest iloczyn dwa razy dwa razy dwa, czyli dwa do potęgi trzeciej, bo mamy trzy dwójki. Więc zapisujemy zamiast ośmiu dwa do potęgi trzeciej, to w nawiasie i jeszcze przepisujemy do potęgi szóstej. Podzielone teraz cztery. cztery to jest iloczyn dwa razy dwa, czyli po prostu dwa do potęgi drugiej. Czyli zamiast czwórki wpisujemy dwa do potęgi drugiej i do potęgi trzeciej przepisujemy. Gdy mamy tak zwaną potęgę potęgi, czyli w nawiasie jeszcze jedna potęga, no to wykładniki mnożymy, czyli tu mnożymy i tutaj również mamy tą samą sytuację. No to wymnażamy. Zostaje podstawa, czyli dwa. trzy razy sześć to jest osiemnaście. Przepisujemy podzielone. Znowu podstawa dwa, dwa razy trzy, sześć. No to teraz kolejne działanie to dzielenie. Gdy dzielimy potęgi o tych samych podstawach, a mamy te same dwójki, to wykładniki odejmujemy, czyli osiemnaście odjąć sześć. To będzie równe. dwa bez zmian, czyli podstawa, a osiemnaście odjąć sześć to jest dwanaście. Czyli mamy dwa do potęgi dwunastej. Jest to odpowiedź D, co kończy nam zadanie.